No cześć! Klata, plecy, nogi było, więc dzisiaj czas na upper, jutro czas na lower, pięć dni w tygodniu. Właśnie w takim cyklu zobaczymy, jak mi się będzie to robiło na dłuższą metę. Dzisiaj robimy wielki test, czyli ile razy się podciągnę po ciąży. Ostatni raz podciągałam się, no jakieś, nie wiem, no, na, no rok temu. Rok temu myślę, że mm, tak sama i wtedy podciągałam się tutaj cztery <laughs> razy podchwytem. I pompki. Ostatnio pompki robiłam, no też, nie, pompki robiłam w ciąży. I to mi jakoś szło i chyba robiłam pięć pompek w ciąży. Więc zobaczymy po takiej przerwie, bo nie robiłam ich już bardzo dawno, od około, no myślę, że siedem miesięcy na pewno, na pewno. Więc dzisiaj sobie to testujemy. Trzeba założyć skórki, bo to wiadomo, nie ma to za bardzo chwytu męczyć. O Boże, przecież to na ani raz nie wejdzie. Co ja w ogóle próbuję? No dobrze, to zrobię to. I tak bym powiedziała, że wysoko. Nie przekroczyłam tej granicy dziewięćdziesięciu, ale myślałam, że nawet do tego momentu nie dojdzie, więc myślę, że generalnie dzisiaj w planie mamy, zaraz jeszcze zobaczymy, zaraz jeszcze zobaczymy pompki, ale właśnie potem negatywy, żeby trochę sobie wrócić do podciągania i ten dzień drugi upper w tygodniu będzie skupiony właśnie na pompkach i na podciąganiu, ale też nie będę tego jakoś tak Bóg wie jak tyrać, bo po pierwsze nie lubię, ale spróbuję, więc będę robiła negatywy. Myślę, że na początek po dwa powtórzenia w serii, bo po prostu tyle będę w stanie to zrobić. A później mamy ściąganie jeszcze drążka i też sobie zrobię co tydzień rotację, że najpierw będę robiła podchwytem, potem nachwytem <clears throat> i zobaczymy, jak to pójdzie. A później mamy bicek, tricek. A i to w sumie tyle. Powinnam jeszcze barki dodać. Ale nie, bo nie, nie, mam przemyślany plan. Już nic nie, właśnie tak to jest, że mówię, a jeszcze to zrobię. Nie, nie zrobię, mam przemyślany plan. Nie zrobię. Dobra, lecimy na pompki. Nieźle. Sześć. Nie było to chyba aż z takim trzymaniem brzucha, jakbym chciała, ale nie poczułam pleców, więc nie jest źle. No więc będziemy sobie cisnąć te pompki. No co, maks ile będę w stanie zrobić tak, a później negatywy do dołu. No i tak to będzie wyglądało, no. Muszę założyć skórki, bo ten Smith tak tyra ręce. Ta sztanga tutaj jest tak ostra.
Dobra, <laughs> myślę, że cztery jest enough. Chyba pompki też w takim razie <laughs> będą negatywy głównie, bo zrobiłam dwie i już jest takie eh, średnio. Więc sobie dążymy do ośmiu powtórzeń negatywnych. No coś czuję, że to będzie bardzo szybki trening. Fajnie, więc pompeczki zrobione w ostatniej serii weszło siedem nawet negatywnych, bo już po prostu spadłam w dół. Więc spadłam w dół, spadłam do góry, spadłam w dół. Zobaczymy, jak szybko uda się progresować w ten sposób i czy to w ogóle coś da. Wcześniej coś dawało, <laughs> zobaczymy teraz. I teraz będziemy sobie robić ściąganie. I tak jak wcześniej wspomniałam, że będę sobie rotować, więc za tydzień mamy negatywy też nachwytem i ściąganie nachwytem, a w tym tygodniu podchwyt i tutaj też podchwyt, bo tutaj też będzie bardziej pracował biceps. I to jest też moja ta granica, gdzie nie mogę wejść wyżej, więc w momencie, kiedy będę robić negatywy i robię negatywy, będę się skupiać na tym, żeby zatrzymać się bardziej, dłużej w tej pozycji, która jest dla mnie najbardziej wymagająca, czyli tutaj akurat było dziewięćdziesiąt stopni. No i we'll see. Dobra, robimy rozgrzewkową czterdzieści pięć kilo, trzydzieści pięć kilo tu jest. No to jest bardzo łatwe. I to, co mogę Wam polecić, żeby to <clears throat> lepiej wchodziło, to robicie to tak, że wypuszczacie się maksymalnie na drążku, w sensie pozwalacie, żeby ten drążek Was ściągnął i rozciągnął. I to, co najpierw jest, to jest łopatka, jakby ramiona do dołu, tu już mamy zakres cały i dopiero teraz ciągniemy rękami, żeby tego nie robić w ten sposób, że od tego momentu, jak jesteście, to że od razu idą ręce. Mam nadzieję, że widać różnicę. Nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby ten ruch <laughs> zacząć od tyłu, czyli właśnie najpierw łopatka i dopiero ściągamy. Dobra, to już nawet nie będę tego robić, tylko od razu sobie dołożę. Celem jest osiem powtórzeń. Nic tu się nie zmienia. czterdzieści kilo? Tak? To już powiedziałam? czterdzieści pięć chyba. O matko. Bardzo ciężko. <laughs> Więc nie wiem, czy nie zmniejszę. Podjęłam decyzję, że nie zmniejszam, tylko będę cisnąć z tym. osiem powtórzeń to też nie jest dużo. Jeżeli już nie będę mogła dociągnąć, to zrobimy sobie częściowe powtórzenia, czyli będziemy ściągać maksymalnie dużo razy, aż odpadną wszystkie mięśnie, ale nie w pełnym zakresie ruchu, bo jednak najsłabszy jest ten mięsień tutaj w tam w Contraction. No i pewnie jest na to słowo po polsku i tyle. Wow. Dobra. Jeszcze jedna seria i done. Teraz mamy jeszcze tylko bicuś i tricuś. Ale nie wiem, jak powinnam robić tego bica. O, wiem chyba. Z lekką rotacją do wewnątrz. Okej. Kurde, myślałam, że to coś dołożę, ale <laughs> jak, jak czuję, to na razie jest mocno średnio z dokładaniem. O kurka. To waży dziesięć kilo, chciałam przypomnieć. No ale przed chwilą miałam dużo ćwiczeń na biceps, bo przecież to podciąganie, ściąganie. I teraz to, no więc chyba lecimy z małymi talerzykami. Nie założyłam zacisków na te pół kilo, pół kilo, <laughs> chciałabym. Nie, dobrze, pół kilo, pół kilo. Jakoś pomyślałam, że pięć powiedziałam. Nie założyłam zacisków, mam nadzieję, że nikt nie umrze. Chociaż łatwo się mogą zsunąć. Dobra, ryzykujmy. Nie, nie chcę ryzykować. Przeraża mnie ten upadek. Także zabezpieczmy ten ciężar. Nie ma co ryzykować. Kurka odbije się, pod, odbije się, nie wiem, czy się odbije, ale potoczy się gdzieś w samochód, wpadnie na lustro. Nie ma co. To jeszcze przecież spadając nabierze siły. O, w tą stronę. Fajnie. Czyli mamy tu jedenaście kilo, można dołożyć. No dobrze, mam tu piętnaście kilo. Myślałam, że nie dam rady robiąc dziesięć kilo, więc wniosek jest taki, że jeżeli wydaje Wam się, że nie dacie rady, to dołóżcie ciężaru. Bo <laughs> okazuje się, że, że można więcej. Wow. Wspaniałe. zero dwadzieścia pięć. To tylko chcę powiedzieć, że jak hi, że jak robicie w bica stojąc, to też pamiętajcie o napiętym brzuchu, gdyż może boleć, bo możemy lecieć z pleców, nawet tego nie czując, nie wiedząc, bo jesteśmy skupione na innej partii niż na plecach. Więc mamy piętnaście, piętnaście i pół.
Fajnie, ale jeszcze można dołożyć, więc zamiast zero dwadzieścia pięć na stronę to zrobimy zero i pół. Ale w ogóle to tak tęsknię za kreatyną. Yy, czytałam, czy można brać kreatynę podczas karmienia piersią. No i generalnie my mamy w ciele monohydrat kreatyny, ale za dużo tej kreatyny, jak będzie u dziecka też, to, to powoduje nadmierne obciążenie coś tam sodem i coś tam obrzęk mózgu, coś tam. <laughs> Stwierdziłam, że hmm, dopóki nie zakończę <laughs> karmienia, to może jednak sobie ją odpuszczę. Niby miałoby to sens, że można brać, no bo to jest naturalny jakiś tam składnik w naszym organizmie, ale jak będzie za dużo, no to będzie za dużo też dla dziecka, dla mózgu dziecka. Z tego samego powodu też chyba właśnie powinno się dopajać z uwagi na zbyt dużą ilość sodu. I to też jest podobno dla noworodka, dla dziecka, dla niemowlaka, o, yy, niefajne. piętnaście, było piętnaście i pół, to teraz jest szesnaście. I to już ostatnie. I oprócz brzucha jeszcze y, poślad. Robimy orzecha włoskiego z tyłka. Robimy orzech włoski z tyłka. Przypadki. U, fajnie. Dobra. Czyli następny trening zaczynamy od szesnastu kilo. Dobra, i ostatnie ćwiczenie to jest Skull Crusher na tricka. I ja robiłam to już w poniedziałek. I to jest ten trening, którego jeszcze nie nagrałam. I ja już wtedy robiłam dwadzieścia kilo i napisałam sobie komentarz, żeby dołożyć, żeby zrobić na osiem, bo dwadzieścia kilo weszło na dziesięć. Więc dzisiaj sobie dokładamy i to też robimy na easy barze. No i tu muszę pamiętać, żeby się wysoko położyć, bo chcę schodzić tam nisko. Fajnie. Nawet się nie skupiłam na tym, żeby wstać z, ze spiętym brzuchem, jak mi ta czapka spadła. Świetnie. Dobra, nieważne, no ale na osiem weszło. I to weszło całkiem w porządku. Tak trochę zachowawczo robiłam, no bo to pierwsza seria. Ale dokładamy teraz kilogram, czyli będzie dwadzieścia jeden. A, już zwaliłam, bo się za nisko położyłam. Dobra. Przejdźmy gąsienicą. Jak najdalej, ale nie jest najmądrzejsze. Dobra.
Osiem. No nie wiem, szczerze mówiąc. dwadzieścia jeden na osiem, może dwadzieścia jeden i pół i zrobimy dwie serie na tym. Generalnie to mam taką schizę, że jakoś wypuszczę tą sztangę na nos. Jakby ona mi tutaj upadła, to na mojej twarzy nie ma już żadnego ratunku. Jest koniec. Hihi, dobra. Fajnie. Gotowa, jestem bardzo zadowolona. Ta ostatnia seria na triceps wyszła bardzo fajnie. Teraz wracamy do domku na spacerek z Klusią. No i na dzisiaj to tyle. Serdecznie dziękuję, że byłeś, byłeś dzisiaj ze mną i zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, bo jutro wracamy z kolejnym treningiem. Lecimy właściwie, nie wracamy. <laughs> Jutro lecimy z kolejnym treningiem. No i będziemy sobie cisnąć siłkę. See ya!